Hejka, dzisiaj jest vlog z pociągu. Pokażę Wam, jak wygląda moja strona. W pociągu, bo u mnie, wiecie, tutaj są takie, no co, pokażę Wam. Tutaj mamy taki stoliczek i na nim jest taki jak Dimel i też, no, żelki tam były, no wiecie, że no, jakieś tam rzeczy niepotrzebne są tutaj. To jest mój plecaczek i zaraz idę do takiego baru, który jest w pociągu. Zaraz wam pokażę go. Tu jest mój tablet. I mam słuchawki, ale mam je na sobie. I widzimy się już w barze. Tam można zamówić obiad, więc no. Więc to nie jest taki bar, ale ogólnie my już bardzo długo jedziemy, tylko zaczęłam nagrywać dopiero teraz. Jesteśmy już w barze takim, ale i zaraz moja mama przyniesie jedzenie. I ogólnie to bardzo trzęsie w pociągu. I zaraz musimy tutaj stolik, o Boże, stolik daję, bo jest taki wielki. Więc czekamy na jedzonko. I więc no, czekajcie, pokażę wam ten bar. Czekajcie chwilę. Sorry za klapki, to są mojej kuzynki klapki. Pożyczyłam jej do... Więc no. Pożyczyłam od niej te klapki, więc no. Ogólnie to był ten bar, jeszcze ma taką kuchnię, co tam jest jedzenie, ale nie było można go pokazać po prostu. Piękny widoczek. Tutaj jedziemy. W sumie to normalny widok. Rozłożę mi i mojej mamie stolik. Tu mój stoliczek. O Boże. Tu mojej mamy. O, w końcu się wyłączył. Tutaj mam taką gazetkę i tutaj możemy ją przeglądnąć. Na przykład, o, zobaczcie, na przykład tutaj jest takie, czekaj, widziałam takie coś o Łodzi. Zobacz, czekaj, gdzie to jest? Tutaj mamy creepy lalki. Tak, creepy lalki. Tutaj mamy jakąś creepy, tutaj jest jakieś zdjęcie z jakiegoś festynu czy coś, Boże Święty. Gdzie to jest creepy? Fabryka z cuda z fabryki. Porcelanowe, celulowe, dobra, nieważne. To jest prężny... Czekajcie. No tutaj jest napisane o tej lalce chyba.
A kiedy mają?
Lampkę włączyliśmy i właśnie będziemy jeść. Tu jest moja mamitka. Z moją mamitą sobie przeglądamy gazetkę. Tutaj jakieś lalki pokazywałam wam. Tutaj, no, Boże.
Patrzcie, to jest plastuś?
Tak.
Pieczątka. Mamo, patrz, to jest plastuś.
No,
Jezu, ale to jest creepy.
Oglądam, to jest miś Kolargol.
Miś Kolargol?
To jest miś Uszatek, a to jest Plastuś.
<laughs> Naprawdę?
Tak.
W piórniku i snach. No właśnie, to jest w piórniku, no to tutaj to on.
Mhm.
Pamiętam, jak byłam mała, to miałam taką lekturę w szkole. Pamiętasz, mama?
Mhm.
Plastuś. A tego nie znam.
Miś Kolargol. Miałam piórnik z misiem Kolargolem.
Aha.
Mogę ci na YouTube znaleźć.
Aha. A to? Miś Uszatek. Tu jest podpisany miś Uszatek, a tu jest nadpis podpisany Plastuś, mama.
Mhm.
Plastuś. No to wiadomo. A tutaj nie jest podpisane. Miś Korgor. To jest miś Korgor, mama.
Kolargol.
Korgor. Dziwne. A tu jest pingwin Pikpok.
Mhm.
Nie, a znasz pingwina Pikpok?
Tak, znam.
Ja nie. Ja znam tylko z całej ferajny tego Plastusia. Co my tu jeszcze mamy? Czekajcie, poszukam jakiejś fajnej strony. Już nic nie znalazłam ciekawego. Tutaj tylko patrzę na widoki. Mamita sobie coś tam czyta, a ja patrzę na widoki. Takie, ujej, takie widoki. No takie lasy. No i to tyle. I zgadnijcie, gdzie ja jadę. I to są moje słuchawki. Dajcie znać, czy wam się podobają. A ja mam jeszcze inne, tylko że one coś tam się zepsuły i trzeba je tak naprawić jakby. Ogólnie idę do mojego siedzenia, bo zaraz, a moja siostra, a nie moja siostra, tylko moja mama została tam w restauracji, bo mi się tam nudziło, więc ja już poszłam do wagonu. Idziemy. Idziemy. Już jestem. Teraz wam pokażę moją kosmetyczkę, co zabrałam ze sobą. Nie wnikać na ten piórnik. Więc otwieramy. Pierwsza to taka szminka. W środku jest taka różowa i ładnie pachnie bardzo. I farbuje, więc ją wzięłam ze sobą. Taki brokat jersey od Hi Honey. Zaraz wam pokażę, jak w środku wygląda. Tak się prezentuje w środku. Taka mała kredka do malowania się i tutaj, czekaj, zaraz wam ją pokażę. Tutaj jest tak, tak ona prezentuje się. No i jest po prostu biała, wiecie, po prostu.
Wzięłam jeszcze to ze sobą, bo musiałam, bo tego używam i potrzebne mi. I wzięłam, czekajcie, gdzie to jest tam? Jeszcze konturówkę od Cartoni Genzi. I jeszcze błyszczyk Cartoni Genzi. I w razie czego do połysku wzięłam taką, czekajcie, poszukam tego. Wzięłam taki błyszczyk tylko do pobłysku, tak na razie czego jakby coś mi się skończyło albo coś mi się zgubiło. I to wzięłam na razie czego. Jedziemy. Teraz szybko się maluję. I to koniec vlogu. Pa, pa!